Tak naprawdę woda albo się zgalwanizuje, no nie?
Podobno 800 koni było. Ja powinienem kręcić 9300, on przy 8 już miał odcinkę.
Luzowało się, bo to łapy wszystko twarde, wibracja i
Marcin Kozieł, koziołki siano jedzą.
jakbyś tego nie zakontrował i na klej i tak się luzowało, no nie?
Musisz przewrócić, bo mokre.
Jak już z tej masy chcesz schodzić, to sobie możesz pasek 4PK założyć zamiast 6, <laughs> żeby działało, no nie?
Głównie o to by chodziło. <laughs> I ty myślałeś, że jest wypadanie zapłonu, a ja petarda, nie? To z 2JZ-em też wychodziły, nie?
Tutaj zardzewiałej rury pasuje.
Ale redukuje masę. <laughs> Idziemy tam zobaczyć Marcina agroprojekty, bo wszyscy, o ja też sprzedam Hondę, to teraz muszę też sobie kupić pewno. To jakiś traktor, nie?
W Admirce najpierw musi.
Nie, bo najbrudniejsze ładnie waj.
Kurde, kamera tu była.
Co?
Kamera tu była.
Dobra, i witamy w kolejnym materiale. Dzisiaj materiał z naszą Hondą, moją.
Popatrz tam.
Jedziemy do Marcin Kozieł Performance Garage zrobić elektryczny układ wodny. Tutaj już mamy dwie pompy wody Pierburga. Mamy nowy wyświetlacz od firmy Chryder, który też będzie montowany. Mamy zbiorniczek, ale to wam wszystko tam potem pokażemy, jak już coś będzie zamontowane. Jak zwykle problem ze światłami w tych lawetach. Jest?
Nie.
Nie ma. Jednego nie ma, tak?
Ale stop jest to.
Stop jest, kierunki są. Ile, Rafał? Z 2 miesiące przeleżały obrysówki?
Może. Akurat miałem czas, bo czekałem. Za cynkiem.
Tak. Są dostępne na naszym sklepie od TT Technology. No jeszcze tylko ramka rejestracji. TRAVI_GARAGE powinna być, ale szewc bez butów chodzi. Na razie jest ładnie na trytytki. Nie, Kubuś? Jest twoja rekomendacja?
Tak jak powinno być. Tak jak powinno być.
Dobrze. Zamykamy bramę. Rafał, zamyknąłeś dom? Dobra. Wypuszczamy tego wilka. Chodź tu, chodź tu. To dawaj do przodu, a ja będę do tyłu, będę składał film w trakcie drogi.
No i No dobra.
Dobra, tak się to prezentuje. Zardzewiało nam. Trzeba zgalwanizować.
No, oczekuję kurwa błota.
Żona mi posprzątała w samochodzie, a już mamy ten. Już mamy nabrudzone. No dobra. Okej. No to lecimy, nie? Chłopaki, a może live'a będziemy robić z trasy dzisiaj, co?
No można.
Kuba, masz coś ciekawego do opowiedzenia?
A czemu nie? Nie, no. Nie.
Krzysztof jakby pojechał z nami, to
Można do niego zadzwonić.
Byśmy zajechali do Marcina, już zaparkowali.
Jeszcze pogadam.
A jeszcze
Ściągać ją? Czy po prostu teraz?
trochę może ściąga. Co ty tam się przyjmujesz?
To może też?
Trzymaj kierownicę, a nie puszczasz tam. No. Dobra, dojechaliśmy już z tym moim klamotem.
Marcin zaraz coś ciekawego tutaj nam się wypowie na temat tego samochodu. Marcin tam też działa z agrostrefą, to zaraz wam pokażemy Marcina ciągnik. Miał kiedyś Władimirca w turbo, też był na kanale, ale Marcin sprzedał Władka w turbo.
Pozdrawiam fanów.
Tak. Dobra, Marcin, co tu będziemy robić? Mamy pompę taką seryjną i zwykłą i zastąpimy ją elektryczną.
Zwykłą. Mhm.
Ty mi właśnie poleciłeś tego Pierburga. To tutaj mamy, nie? Tylko że mówisz, że co? Że ona musi być na wysokości czego?
Znaczy ona musi być na wysokości dolnego króćca od chłodnicy, tak? Bo żeby miała cały czas dopływ płynu, no nie na najniższym poziomie.
A tam jest łapa, tak?
No jest łapa, potem tutaj, no ewentualnie można z tej strony to jakoś wziąć.
Alternator tam.
No generalnie zabierać musi z najniższego punktu na chłodnicy.
Mhm. Czyli czekaj. Ona...
Bo to mówiłeś co, żeby ewentualnie, żeby kryzę zrobić, tak?
No nawet może być przecież z kwasówki byś wypalił i...
Znaczy, słuchaj, zrobić samego plate'a, żeby to wyciąć, no to okej, nie ma problemu, tylko by trzeba było zrobić jeszcze podtoczenie na uszczelniacz, bo jak zdejmiesz ten cały zestaw, to tam jest uszczelnienie na o-ringu.
No.
No trzeba byłoby zrobić podfrezowanie. Rzuciłbyś na frezarkę i płaszczyznę byś zrobił, żeby nie było potem naprężeń, no nie? No tylko że znowu dochodzą jakieś tam uchwyty pod ten alternator, no nie? No teoretycznie jest to do zrobienia tak naprawdę, no bo tak jak widziałeś nawet w case'ie, jak robiłem adapter pod klimatyzację, no nie? No to jest płyta, zrobione są uchwyty i to powinno działać, no nie?
Mhm. No i to jest proste, nie?
Można też to w ten sposób zrobić tak naprawdę, no bo wtedy pasek...
I może wtedy mniej kombinacji bym było nawet.
Znaczy no, jedna droga w sumie, no bo myślałem, że jest trochę więcej miejsca, bo tak jak u nas było, to tak, zbiornik był wyrzucony na zewnątrz, chłodnica była wtedy przesunięta do jednej strony i automatycznie zrobiło się miejsca dużo
Mhm. I tu było miejsce.
Wiesz, tu było tak, że to auto było modyfikowane i to dochodziło.
na ten.
Tu etanol, tu coś, tu i to jest tak nie jest zrobione tak, jak powinno być.
Nie no, ja wiem jak to wygląda, no u nas...
Teraz jakbyśmy, wiesz...
Znaczy zbiornik generalnie, no to tak jak my żeśmy mieli montowany, to mieliśmy montowany tutaj, w tym miejscu, no
To masz pod lampą.
Mhm.
nie? I tu wchodził zbiornik tam 10 litrów i powiedzmy było w porządku, no nie?
Też by go przeniósł przecież, nie?
No dobra, ale wiesz, jak jest, wiesz, no równie dobrze połowę rzeczy możemy przerobić, żeby powiedzmy było fajniej, lepiej, no nie?
Ale jak już ma mocowanka, węże są.
No, a na początku nie brałeś to pod uwagę.
No.
Więc, no słuchaj, zobaczymy, zdejmiemy to, wypalimy może tego plate'a, to nawet, słuchaj, to nie chodzi z kwasówki, to szkoda w ogóle, wiesz, robić, żeby to, bo to bez sensu, no nie? Zrobić to z czarnej blachy, bo tak naprawdę woda,
Normalnie z szarego.
Zgalwanizuje się i...
Albo się zgalwanizuje, no nie? Ale ten, bo wiesz, tu w całym tym plejcie nie chodzi woda. W sensie jak zrobisz tą kryzę, bo tam jest króciec i jedyne co, to na wylot jak się przespawa, to będzie zrobić trzeba króciec, żeby po prostu woda wchodziła, no nie?
No tak, no tylko z tym króćcem, nie?
I to tylko tyle.
I to jest tylko tyle.
A reszta dookoła, co jest ten odma, no nie?
To jest ta odma.
I tutaj wtedy króciec na AN-a przykładowo hydraulicznego jakiegoś takiego, bo kacztanka macie jakiegoś, czy tylko te...
Miałem, ale wywaliłem to całkowicie, bo no waga, nie?
To naprzód się takie rzeczy ewentualnie kładzie. No słuchaj, powiem tak, w wolnossącym silniku nie ma to jakiegoś większego znaczenia, bo w turbo to odpowietrzenie musi być, bo zaraz żnie olejem po całej komorze, no nie? Dlatego dobra, ale no mimo wszystko trzeba jakiś wypust zrobić na tą odmę, no nie? Czy się tutaj połączy, czy też filterek się założy, jak to wyjdzie, no nie?
Mhm.
No i wtedy ten alternator, tylko że jego by trzeba było zrobić najlepiej.
Się przesunie do silnika, nie? Albo dać go wyżej wtedy, nie?
Znaczy się, to wiesz, to już tam wysokość, to tak trzeba patrzeć, żeby pasek o łapę nie szarpał, no nie?
Mhm.
Ale trzeba by było go odwrócić, w sensie tym dać go na dół, no nie? Bo lepiej, żeby na dwóch, żeby były dwa ucha przy plejcie, żeby on tam miał sztywność, a tutaj ewentualnie na śrubę rzymską zrobić naciąg, no nie?
Tak.
Chociaż najlepszy to jest płaskownik, bo na śrubę rzymską, ja miałem u siebie tak zrobione, to co chwila luzowało się, bo to łapy wszystko twarde, wibracja i jakbyś tego nie zakontrował i na klej i tak się luzowało, no nie?
Luzowało się.
To już było słychać, jak pod maską zadzwoniło, no to już znaczy, że był poluzowany ten. No i jak już z tej masy chcesz schodzić, to sobie możesz pasek 4PK założyć zamiast 6. <laughs>
Myślałem o tym, wiesz?
No.
Ale po prostu nie zjem obiadu i tyle.
Nie, no wiesz, tu masa, co jest za osią z przodu, to jest dobra masa tak zwana.
To nie przeszkadza. No.
Przecież nawet w Stanach to doważają przody, tak? Czyli masz, jak tutaj masz tego traction bara, to tam jest jeszcze wpierdzielona lita belka metalowa, żeby jak najbardziej dociążyć ten samochód, bo już przy pewnej mocy to już ta masa ma nie do końca takie znaczenie, no nie?
Tak.
No jak jest za mała, to już nie
No.
No, bo to chodzi potem
przeniesiesz jej.
Kuba, odpakuj, pokażemy jeszcze widzom zbiornik.
tylko i wyłącznie o
Marcin wykombinował, że będzie tu. Tutaj. Także tak, tylko się mocowanko tam zrobi, nie?
No to się ten, tam się zateguje. No
No, czy na trytytkę go, tu go położ na ten nawet.
gdzieś go.
Przyspawaj go do tego i już.
Znaczy wiesz, to wszystko chodzi o to, że teraz też ze zbiorniczka no, zostawię go do ozdoby, albo go trochę wyżej podniosę, żeby było go widać.
Tak byś zrobił. Tylko pamiętaj ten wyjąć, nie? Na olej, jak już będzie...
Od Volkswagena załóż.
Wiesz, temat tutaj temat jest taki, że jeszcze jeden króciec będziemy potrzebować
Są tu.
ze zbiorniczka.
Nie? Są.
Tak, będzie potrzebny jeszcze jeden króciec. Już nie pamiętam dokładnie jak ten cały układ.
Takie odpowietrzenie będzie.
Wiesz co, w sumie co, no on to jeśli chodzi o odpowietrzenie, to wiesz, to jego odpowietrzasz raz i to już jest, wiesz, bo ta pompa, ona nie, wiesz, nie bąbelkuje w sensie, bo widzisz, z tym problem się pojawia z tą pompą, no nie, że wiesz, ona ma tam wydajność do danych obrotów, no nie, w których w sumie najczęściej chodzi samochód, no nie, a wiesz, ze wzrostem obrotów nie wzrasta jej wydajność.
Mhm.
Czyli jak tu kręcimy 9300, no to już...
Po prostu, no to czy masz 4000, czy masz, wiesz, no bo wiadomo, na niskich obrotach to jeszcze ten, ale chodzi o to, że pojawia się, jest bezwładność cieczy, no nie, że ona mieli na sucho, znaczy no na sucho, wiesz, no
A ciecz już nie nadąża przepływać.
Ciecz wokół niej się krąży.
tak, no po prostu, no proste doświadczenie, no nie, no wsadź rękę w wiadro wody, do pewnego momentu jak kręcisz wolno, to ta wydajność jest, że z ruchem ręki ten wir
Się woda
Ta woda
jest miarodajny, no nie, a weź zakręć szybko, to ciecz nie będzie tak szybko chodziła, no najprościej to samo jest w tej pompie, nie?
rozpędza.
A tamte pompy są zupełnie inaczej, no nie, bo one nie ma takich, nie zawiesza się ten płyn, no nie, także no zakładają to, jeździłem też na takiej, działa. Trzeba robić, no nie?
No pewnie, no trzeba sprawdzone te rozwiązania, nie?
Bo tu jest jeszcze jedna opcja, że wiesz, ty masz też zderzak wysunięty bardzo do przodu, to też nie musimy się stricte tutaj w tym miejscu z tą pompą ładować.
Tak.
Weźcie, odłóżcie. Tylko możemy tą pompę sobie wyciągnąć na przykład tutaj w tym miejscu, żeby tu przyspawać i tutaj będziemy mieli, bo zrobić króciec z drugiej strony to też nie
Można by ją... Coś... No pewnie. Pewnie, że tak.
chłodnicy.
będzie jakiegoś wielkiego problemu, no nie?
No tak.
Tylko że tak, bo ta chłodnica jest po limicie, czy ją można trochę jeszcze wyżej podnieść?
No byś musiał zobaczyć. Teraz nie wiem, powiem szczerze, jak to jest.
A podejrzymy, dawaj machę.
Znaczy no ten dobra już nie będzie, bo to ten, szkoda się w to trzaskać, no nie?
No musisz tutaj sobie tak zrobić, żebyś miał jak najprościej i jak, żeby to najlepiej było, nie?
Znaczy się wiesz, no słuchaj, najprościej to też, żeby działało, no nie?
Mhm.
Bo to wiesz,
Głównie o to by chodziło. <laughs>
zrobić coś, żeby wiesz, żeby nie działało, to, bo tutaj co, wymiennik ciepła macie wyrzucony.
Tak, nie ma, nie ma.
Pod filtr. No dobra, no. No zobaczymy, może w ten sposób się zrobi, że to się wyrzuci, a wypalimy tego plejta. Tylko to podcięcie pod ten, o-ring, kurczę, żeby to zrobić, no nie?
Albo wiesz, inaczej by można zrobić. Po prostu byś w tą blachę wspawał tulejkę z wcięciem na o-ringa. Tak mogę ci zrobić. A później by się splanowało, nie?
No można zrobić, no bo jak ja będę...
I wtedy już jakiś gwint, tak? Czy nawet rurka by mogła być?
Znaczy się, słuchaj, tutaj to wystarczy rurka, bo żaden nypel skręcany na taką średnicę, co masz na pompę, nie występuje.
No bez sensu nawet.
No, ja miałem problem, bo ja chciałem, wiesz, jak już robiłem, to też stany, stany i zajebiście to wygląda, tylko że AN skręcany na węża jakiegoś tam 30 w ogóle nie występował, no nie.
Mhm.
Robiliśmy, wiesz, z docinek jakieś tam redukcje i w ogóle, no nie.
No to by króciec musiał być, no to się wytoczy i wtedy...
No to słuchaj, to ci podam średnicę, jaka jest, wytoczysz to z czarnucha, zrobisz tam podcięcie, tylko wiesz co, najpierw to sobie kup o-ring, <laughs> a potem rób ten, bo ja mi zrobili podcięcie, bo ja robiłem na CNC i kurwa zjeździłem pół świata za tym o-ringiem, nie?
Ja wiem! I żaden o-ring nie pasował.
<laughs> Jakiś nietypowy wziąłeś.
Nie, no bo wiesz, bo wziąłem sobie tam podcięcie na jakąś tam średnicę, no bo sprawdziłem, wiesz, ile jest światło kanału wodnego, no i wiesz, mówię, o najlepiej, żeby na połowie wypadło, no to taki sobie wymiar wziąłem, że <laughs> ciężko było coś znaleźć, no nie, a tak to sobie, no bo słuchaj, ja podejrzewam, że to i by na ten, na samej paście by to obskoczyło, bo to wiesz, nie ma żadnego problemu, ale jednak ten o-ring to jest tam pewniejszy, no nie.
Na samym...
Jest trochę czasu, Marcin, masz 2 tygodnie, także wiesz.
O. 2 tygodnie do wprowadzenia tego, tak?
<laughs> Nie no, chciałbym w tym sezonie zakończyć już ten projekt, czyli się nim przejechać, zrobić ten swój upragniony rekord.
Nie no, czas. Słuchaj, to mamy dopiero czerwiec, no nie?
<laughs>
Tam na grudnia zrobimy.
Ale ja bym nie chciał po śniegu jednak, wiesz, bo te opony średnio na śnieg. Znaczy to są tylko do, wiesz, do transportu.
Nie no, słuchaj, jakoś tam...
Jeszcze nie moje. Mati, pozdrowionka.
No ogarniemy sprawę, no nie? No mówię, no może faktycznie to się wyrzuci i tylko ustawi się ten alternator tak, żeby to było w osi, a w sumie jest tyle rowków na tym, na kole, że nawet jak tam któryś coś nie będzie zgrywał, to się na którymś pasku zawsze złapie, bo to na 4 PK, no to można tam, zresztą no tutaj i tak jest chyba węższy, bo tu wcześniej 7 jest, no nie?
Że, tak, że coś tam Tak, 5, bo... Tak, 5 jest, bo nie było takiego paska o tego w wymiarach 7.
No ja wiem, no bo ja do klimatyzacji jak zakładałem, to no to też szukałem tego paska, też z 7 czy tam 6 pasków przymierzałem ten za...
I w końcu ten ze spodni pasował.
Tak jest, tak jest.
<laughs> Guma z gaci.
No a długi był potrzebny. A długi był potrzebny.
<laughs> Dobra, Marcin, jeszcze w sumie, ale tak teraz przemyślałem, że może nie. Trzymaj, Rafał. Bo kupiłem ten wyświetlacz, bo tam obrotomierz jest taki, nie?
Mhm.
Mówię, może byś dorobił na niego mocowanie, nie? To taka polska firma Chryder, ale...
Siema.
To jest.
No co tam się urodziło?
Cześć. Kurde, pajęczyna, moje biedne autko. Najwygodniejszy komfort tu.
Trzeba tą maskę zamknąć, Paweł, żeby nam nie odwiało, bo ja ją trzymałem cały czas.
Aha. Zobaczcie, ten obrotomierz, co mi przekłamywał, robił mi pod górkę. Ja powinienem kręcić 9300, on przy 8 już miał odcinkę, pamiętasz?
Mhm.
I ty myślałeś, że jest wypadanie zapłonu, a ja w sekundę dokręciłem silnik przy pierwszym przejeździe. Teraz będziemy mieli takie coś.
No bo tu teraz mamy odcinkę zapłonem i dlatego to tak brzmiało.
Mhm. Petarda, nie? I tu mamy...
Do tej zardzewiałej rury pasuje.
Ale redukuje masę. Tu będzie teraz shift lightik, a tu wszystkie 7 parametrów jednocześnie można wyświetlać. Tak ten.
No i fajnie.
No i nie za miliony monet. Tu mamy wejście. To jakieś mocowanko, to jest karta pamięci. To Rafał musimy na drukarce jednak zrobić.
Poczekaj, ja pokażę, gdzie tu mam mocowanie w ogóle.
Właśnie nie ma. Nie, czy tu? Trzeba samemu coś.
Do tych śrubek pewnie do
Albo trzeba odkręcić te śrubki i może coś przewiercić sobie od środka.
Albo tak. No by musiało być, bo robią tak, że w liczniki najczęściej wstawiają, nie?
A przykleić do tego okrągłego i...
Też co by nie przykleił. Nie? Trzeba przypatrzeć, jak się siedzi.
Ramkę wydrukować taką, żeby się akurat się wciskało.
Ale... Czekaj, to trzymaj to.
Nie no, by musiał być tak coś w podobie jak tamten, bo...
Czy tu widać? Idealnie widać. Tak jak jest tu teraz. Całe widzę ładnie wyświetlacz. Musi być to oparte tu do tej zardzewiałej właśnie rury. Czyli musi być tu na dole nisko i tu nawet na ten. Ja ci powiem, żeby to trytytkami tak jak teraz dopiął kable, podpiął i jazda. Nie?
No tak, no.
Po cajmersku. No ale zróbmy już jak to my. To tu musimy coś wymurzyć.
Coś się wymyśli.
No, Rafcio, teraz jesteś projektant, studiujesz.
Mhm.
Musisz to ogarnąć. Także. No i sprzęgło już teraz. A, mój spiek kochany, betonik.
Jest dobrze skręcone.
Co?
Dobrze skręcone jest.
Pedał już się trzyma. Mieliśmy mały taki fuck up, ale to poza kamerami powiemy, bo być może trwało to od samego początku. Słyszałeś, Kuba, o tym? Ale ten projekt się już kończy tego samochodu, bo rozpoczyna się nowy Nissan, więc nie będziemy już o tym mówić. Moja żona może tego nie ogląda, <laughs> bo mogło się skończyć tak, że wystarczyło dokręcić jedną śrubę i nie wymieniać wcale tego sprzęgła, ale warto mieć lepsze, nie? A może kiedyś przyjdzie ochota na ten, a już do CRX-a zostanie, nie?
No ciekawe, czy ogarnie.
Pewnie u ciebie by musiał być dwutarcz, ale jak zrobimy jakiś tam na początek z 500-600 koni, to można spróbować, nie?
Kiedy to będzie?
Ale się wszystko porysowało, czemu to tak? Musiały normalnie jakieś...
Nie, to jest brudne.
No wiem, ale... Brudne, ale od czego? To jest... Wszystko w tym budynku naszym, nie?
Tak.
Dojechane to auto. Ale na zdjęciach zawsze wygląda pięknie. I na filmach.
Umyję się.
Umyje się, no. Dobra.
Zdejmujemy i...
Słuchaj, bo kurwa generalnie jakieś deszcze to u was duże. Ci powiem, zaleję go, nie? Tu jest EcoMaster w ogóle.
A nie masz jakiegoś prześcieradła na to?
Mam! No jest tu, ale nie jest wodoodporne i ono, wiesz, zgnije jeszcze bardziej.
Jest, ale nie jest wodoodporny.
Folia od kiszonki, nie masz kiszonki?
Kurwa, zaraz jaką plantekę się przywlecze. Nie no, ale to słuchaj, no to przecież jak coś to kurwa, kupię zwykłą grubą folię czarną i przecież jak będzie miało padać, to się przykryje, no nie?
Ten wydech musimy tylko dobrze. Masz butelkę jakąś starą po coli czy coś?
Kurwa, mam zatyczki takie na wydech.
Masz ty.
Te takie plastikowe ładne.
Znaczy nie plastikowe,
Patrz to normalnie.
Po turbinach?
z interkulerów i z turbin pozostawały.
No właśnie.
Dobra, to zrzucajcie go, potem tego wrzućcie.
Tak się popisujesz, jakbyś pracował przy tych wydechach.
Co? A co nie, coś się dłubie.
<laughs> Dobra, deski bierzemy, tak?
Coś nie coś?
Czy nie? Czy teraz nie trzeba?
Ej, ty to nagrywasz?
Trzeba, trzeba, trzeba.
No? Ale to będzie na przyspieszonym pod muzyczkę. Jaką lubisz, Marcin?
Skopolo.
Dobra, no może być. Deski fajne, bo najbrudniejsze ładnie walają.
Kurde, kamera tu była.
Co?
Kamera tu była.
Dobra, nie nagrało się zrzucanie auta, no trudno. Dobra, stoi, tutaj mamy Lexusika. Ciekawe co pod maską. No to z 2JZ-em też wychodziły, nie?
Ale to w kombi były.
Ale w kombi.
W kombi.
I wkładą wtedy do nich.
I wkładam wtedy tu. Rafała ulubione auto, jedno czy ulubione, jedno z ulubionych.
Miało być. Tylko nie mogę znaleźć ładnego egzemplarza.
No. No.
Zobacz, Kuba otwarty?
Otwarte. <laughs> To co, samowola?
Samowolka? No dobra, Marcin nie widzi.
Przecież nie popsuję.
Diesel?
Nie. J.
Gdzie JZ? Seria.
To jest ten pięciogarowy?
Toyota?
Chyba tak. No tu są. Nie wiem zresztą. Nie jestem, ja nie mechanik.
Marcin kozieł, koziołki siano jedzą. Skoszone. Musisz przewrócić, bo mokre. <laughs> A tutaj Marcina projekt, już kiedyś pokazywałem. Marcin też jeździł z doładowaną kaserią K24, takie jak moje, tylko że w turbo. To podobno 800 koni było. Ciekawe. Ciekawe. Trochę tych pucharów Marcin ma, nie? Idziemy tam zobaczyć jego teraz, Marcina agroprojekty, bo wszyscy, o ja też sprzedam Hondę, to teraz muszę też sobie kupić pewno. Co, jakiś traktor, nie? Co tam?
Władimir najpierw musi tak.